Cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku z Custom Map. Słuchajcie, dzisiaj będzie bardzo luźna gra, a naszym zadaniem będzie znalezienie masła. Dokładnie tak, słuchajcie, mapka nazywa się Find the Butter, a nie Find the Button. Czyli będziemy musieli znaleźć masło w postaci diamentowej złotej sztabki. Tak, i tutaj mamy informację, zobaczcie, map info. Okej, dobra, oczywiście wszystko jest to samo. Nie wiem, czy mam... Autor bał się, że ja zjem te książki, czy coś w tym stylu, że tyle dał. Ale już wszystko przeczytałem, wiem, jak grać, wiem, czego szukać. Słuchajcie, na mapie jest 10 sztabek masła i do tego 10 jakichś unikalnych przedmiotów. Ja wiecie, że się nie skupiam na szukaniu innych przedmiotów niż tylko tego, którego muszę znaleźć, więc nie będziemy biegać w kółko. Okej, to jest twórca tej mapy. To jest twórca tej mapy, no to jest w sumie to samo. Mogę kliknąć? Aha, okej, dobra. I możemy wystartować sobie oczywiście, więc zobaczymy, jak trudno znaleźć jest to masło. O kurde, gram na Acid Shaders, czyli będzie zabawnie. No cóż, taki można dodatek w sumie wprowadzić. Okej, dobra, oczywiście parkour, czyli moja znienawidzona rzecz w mapkach tego typu. Parkury są złe. O, god damn! Serio? Ożeż ty, kurde. To jest ułatwienie pewne, wiecie? A dobra, niech tak będzie. To będzie troszkę na innych zasadach, szybciej znajdziemy po prostu te masła. Ale kurde, to ta mapka mi się tak średnio podoba, bo ja zaraz gdzieś wpadnę do tej lawy. Ja żadnego masła nie znajdę, tym bardziej, że ja gram na... Okej. God damn. How? Dobra, jesteśmy. No nie, no takiej mapki jeszcze nie grałem, żeby... O, serio? Uff, jaki fart. Dobra, takie mapki jeszcze nie grałem, żeby znaleźć masło w Minecrafcie, ale myślę, że <laughs> najlepszy na to czas. Okej. Notch head, fajnie. Mam jeden piece of butter. Okej, dobra, zero, skille Roxa, zaraz się przekonam, jakie są w parkurze. No chyba nie są takie złe, co? Troszeczkę jakoś mój poziom... O! <laughs> Jakoś mój poziom wzrósł, chociaż bardzo bym chciał. No kurde, przecież pamiętam, jak grałem w Forgotten Book, to wchodziłem po takim czymś. Dobra, jestem, okej. Troller. Knockback. Okej, tylko że ja chyba nikogo nie będę mógł tutaj knockbacić. <laughs> Ale heheszek ze mnie. Więc raczej na nic mi ta dzida. No serio, poważnie, jak ja mam tutaj wejść? Autorze mój mapy, kochany. Dobra, jestem. Fajnie, fajne jest to chyba, że... Czekajcie. Tak, zobaczcie, na każdym bloku jest prawie spawn point. Więc fajna rzecz, naprawdę to bardzo mi pomoże, bo nie zginę tutaj tylko raz. Dokładnie tak. O, żeż ty, tu będzie trudniej.
No ale cóż. Ja jego. Wyłączę sobie troszeczkę ten fobą na stówę. Weźmy sobie tak na 78 gdzieś. No nie, no to nie może być takie trudne przecież, no. Chyba że to ja jestem. O god. Czekajcie. Easy, easy, easy. Okej, dobra. Trzeba po prostu spokojnie to zrobić. Tam byliśmy, więc lecimy sobie tutaj. Tam na pewno byliśmy, nie? Dobra, ale będzie sieka, jak się pomylę i będę szedł w innym kierunku. Tam jest skrzynka. God, one są w powietrzu. How? Czekajcie, ja chcę coś sprawdzić. Ja chcę sprawdzić, czy na pewno tamtą skrzynkę otworzyłem. Ja jestem pewien na 99% tak. Dobra, idziemy w takim razie tutaj. Szczerze mówiąc, myślałem, że ta mapka będzie troszeczkę ciekawsza, ale raczej nie jest. A, okej. Dobra. Jak słyszycie troszkę moją klawiaturę, to wybaczcie, ale mam klawiaturę mechaniczną. Tak, i ona jest dość głośna. Tam jest skrzynka, tam jest skrzynka. No myślałeś, że nie, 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 no skrzyneczko, no przecież ja cię nie przegapię, no. Jak ja mam tam te skrzynki w ogóle ten zgarnąć? Okej. Chyba że one jakoś tak lewitują, a później one opadają. Nie wiem. Może tak być, słuchajcie. Tak, może tak być w sumie. Dobra. Okej, dobra. One apple a day keeps your doctor away. To prawda. Jabłka są bardzo zdrowe, więc warto je jeść. Ponoć, nie wiem, czy to prawda, ale raczej w to wątpię, że jabłko na śniadanie to jak dobra kawa z rana. Okej, dobra, fajnie. O! Come on. Dobra, to był hardkorowy skok. Przynajmniej dla mnie, bo wiecie, że ja parkurzystą to ja nie jestem. Nie ma takiego słowa oczywiście, ale Rox słowotwórstwo tutaj tworzy, uprawia. O fuck, 10 kawałków masła. Mam iść tam? Ja już się zgubiłem. Dobra. God damn! Dobra, nie jest najgorzej. Ale będzie beka, jak się wracam, nie? No dosłownie. Ja tych 10 kawałków nie znajdę. Dobra, jest tutaj. Aha, tak się nie da. Kurde, a szkoda, a próbowałem. Ah. Dobra. Mamy 4 kawałki, czyli jeszcze tylko 6, proszę państwa. I zbliżamy się do końca. A. O kurcze. Attack of or defense. Atak czy obrona? No to jest dobre pytanie. Wolę się bronić niż atakować. Ach, chyba że wymaga tego rzeczywiście sytuacja. Czasami lepszy jest atak niż obrona. Dobra. A pleasant gift. Fire Aspect 3. Super, fajnie, że to mi coś da.
Ja, słuchajcie, mam 6 już, czyli zostało mi jeszcze tylko 4. Ta mapka rzeczywiście jest luźna, szczerze mówiąc, naprawdę nie sądziłem, że ta mapka będzie tak nudna. Ale postanowiłem, że ją, kurde, przejdę. Dobra, tutaj widzę jeszcze jakieś dwie skrzynki. Okej. Piece of butter. Creepy. Spoko, może być. A tamtą skrzynkę to ja nie wiem, jak mam dorwać, naprawdę nie mam pojęcia. No chyba zaraz się przekonamy, tylko pytanie, czy ja nie krążę w kółko. O. O Jezus Maria. O Jezus Maria. No Roxu, ciśniesz. Ach. No jak ja mam dorwać tamtą skrzynkę, jak się jej nie da dorwać? Pytanie, ja na bank krążę w kółko i chyba już tu byłem. Chociaż, czekajcie. Zaraz zobaczymy, nie, tutaj chyba nie byłem w takim... O nie, dobra. Jump boost, fajnie, dobra, czyli tą strzałę musimy na siebie wystrzelić, żeby się tam dostać, wiecie co? O, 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 o. Fuck! O Jezus. No poważnie, poważnie, Roxu, jak można tak spieprzyć? Przecież ja miałem tą strzałą się wystrzelić tam, na ten murek wejść i po prostu ją zebrać. Ja cię kręcę, dobra. Znajdźmy jeszcze jedną skrzynię. Zobaczmy, czy... O kurde, ale mi idzie. Zobaczmy, czy znajdziemy tą dziewiątą sztabkę. I wtedy ewentualnie użyjemy triku, czyli tak zwany game mode, żeby się dostać tam do tej na górze. No ale szkoda, szkoda, że autor tego nie przewidział, że ktoś może wpaść do lawy. <laughs> Taki na przykład ja. Okej, ciach. O, a nie, tu już byłem, no poważnie? O, o, okej. Dobra, to było niezłe. Ostatnia skrzynka, no ja wiem, że tam jest na górze skrzynka, ale na razie się do niej nie dostanę, o ile się w ogóle dostanę bez żadnych wspomagaczy. Kurde, tą zebrałem, nie? Tak. No to nieźle. No to poszukiwanie przedostatniej skrzynki. Ha. Tutaj jest coś. Ale znając życie, już tam byłem. Tak, ja to sięgałem tutaj. Dobra, wrócimy się bardziej na początek. Albo i czekajcie, jeszcze chyba nie byłem tam gdzieś. Tam mi się wydaje, że mogłem nie być.
Okej. Tak, tu chyba nie byłem. No pewnie, że nie byłem. Co tam jest w ogóle? Patrzcie. Co to jest? Okej. Winner's Trophy. Push the button to be a butter finding pro. Roxmb is a professional butter finder. No cóż, nie tamtego jednego jabłuszka, masła nie zdobyłem, ale chciałbym zobaczyć, co tam, słuchajcie, w tej skrzynce jeszcze jest. Oprócz tego masła, ale w ogóle jak to się stało, że tu mieliśmy dojść na koniec? Zobaczcie, zaczynaliśmy chyba gdzieś... No dziwne. Dziwne, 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 dziwne. Dobra, tutaj jest ten ostatni. A. Tu jednak dało się przeskoczyć, zobaczcie. Tak. I tak. Okej, tutaj mamy. No niezły item. No i mamy 10 <laughs> sztabek masła. Tak więc słuchajcie, no cóż, taki bardzo luźny odcinek. Wiem, że zapewne takie odcinki jarają was troszkę mniej niż na przykład Minecraft Discovery, ale taki luźny odcinek jest czasem potrzebny, żeby sobie po prostu tak popykać w tego Minecrafta i poćwiczyć chociażby parkura. No dobrze, słuchajcie, dziękuję wam za obejrzenie tego dziwacznego filmu. No i na taki niedzielny wieczór myślę, że nie było aż tak źle. W końcu trzeba się w tą niedzielę troszeczkę wychilloutować. 11? Czekajcie. Okej. Słuchajcie, mam 11 sztabek masła, a powinno być 10, więc no chyba ktoś tutaj przesadził jednak. Albo komuś się to troszeczkę pomyliło. Tak czy inaczej chcę wejść do lobby i zobaczyć, czy na pewno tych sztabek masła było 10. No kurde, 10. No to było 11 skrzynek. Dobrze, okej, koniec tego, słuchajcie. Od jutra oczywiście lecimy z kolejnymi materiałami. Ja zaraz wyłączam sobie te shadery, bo dostaję oczopląsu. Więc trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!